Z okazji dzisiejszego dnia postanowiliśmy przygotować wyjątkową niespodziankę. Wspólnymi siłami stworzyliśmy filmik, który mamy nadzieję będzie nie tylko świetną pamiątką dla Ciebie, ale również dla całej naszej grupy. Miłego oglądania.
W tym szczególnym dniu chcemy Pani życzyć szczęścia,
zdrowia, radości,
pomyślności
i spełnienia marzeń. Sto lat Pani Małgosiu!
Pani Małgosiu.
Z okazji jej urodzin chciałybyśmy życzyć zdrowia, szczęścia, pomyślności, żeby Pani miała dalej taką cierpliwość do nas, pełno pamięci w telefonie na moje zdjęcia. No i żeby Pani była szczęśliwa i żeby te zajęcia nigdy się nie kończyły, bo przynoszą nam dużo radości. Wszystkiego najlepszego!
Pani Małgosiu, z okazji urodzin chciałabym życzyć Pani dużo zdrowia, szczęścia, spełnienia marzeń, pieniążków oraz siły i wytrwałości, żeby dalej Pani z uśmiechem przychodziła na nasze zajęcia. No po prostu życzę wszystkiego najlepszego.
Życzę Pani dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności, radości, żeby była Pani szczęśliwa w tym roku, mogła spełnić wszystkie marzenia, jakie by chciała, żeby ten rok był lepszy od poprzedniego.
Z okazji urodzin życzę wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia i słodyczy i aby ten rok przyniósł mnóstwo niezapomnianych chwil.
Życzę Pani z dnia urodzin dużo szczęścia, dużo zdrówka i przede wszystkim spełnienia marzeń.
Pani Małgorzatko, z okazji urodzin życzę Pani przede wszystkim dużo zdrowia, bo wiemy, jaką mamy teraz sytuację na świecie, dużo szczęścia, wytrwałości we wszystkich postanowieniach, jakie Pani sobie postawiła na ten rok, spełnienia wszystkich marzeń i żeby wytrzymała z nami Pani na treningach jak najdłużej.
Z racji, iż kończy Pani już osiemnaście lat, chciałabym życzyć wszystkiego, wszystkiego najlepszego, dużo miłości, szczęścia, przede wszystkim zdrowia w tym ciężkim dla wszystkich czasie, ale głównie chciałabym podziękować. Chciałabym podziękować naprawdę za te wszystkie lata, bo chodzę na akrobatykę od czwartej klasy i nie wyobrażam sobie mojego życia bez tego. Dziękuję za wszystko, czego się nauczyłam, ale przede wszystkim bardzo dziękuję za wszystkie treningi, wszystkie obozy i atmosferę, którą Pani na nich zbudowała, bo to jest naprawdę coś pięknego i to jest po prostu, akrobatyka jest dla mnie jak rodzina i nie wyobrażam sobie życia bez, bez tego. Nawet jeżeli teraz będę mogła przyjeżdżać niestety trochę mniej przez to wszystko, ale naprawdę dziękuję, bo po prostu te lata były wspaniałe i życzę, aby dla wszystkich na tych treningach, dla wszystkich nowych na tych treningach budowała się tak sama, taka sama super atmosfera. Bardzo, bardzo dziękuję i wszystkiego najlepszego jeszcze raz.
Wszystkiego najlepszego z okazji dnia urodzin. Życzę Pani dużo szczęścia i zdrówka.
Droga Pani Małgorzato, z okazji Pani urodzin życzę dużo szczęścia, zdrowia, pomyślności, nowych osób na akrobatyce, które będą lepsze ode mnie, czyli w teoretyce pewnie większość nowych osób, która przyjdzie na tą akrobatykę. I jeszcze raz zdrowia i wszystkiego, czego sobie Pani życzy.
Kochana Pani, z okazji Pani urodzin życzę Pani dużo zdrowia, dużo szczęścia, pomyślności, dużo pieniędzy, spełnienia marzeń i w ogóle, żeby Pani się wszystko układało tak, jak Pani by chciała. I żeby Pani jeszcze jeździła z nami na dużo obozów i treningów i wytrwałości na te obozy i treningi, bo czasami bywa ciężko, ale ja wierzę, ale Pani się nie poddaje, także...
Wszystkiego najlepszego w tym magicznym i wyjątkowym dniu. Chciałabym Pani życzyć bardzo dużo radości, żeby Pani cały czas się uśmiechała, żeby Pani była szczęśliwa oraz żeby nasze lekcje akrobatyki sprawiały Pani bardzo dużo radości. Wszystkiego najlepszego i zdrowia.
W dniu urodzin Pani kochana życzę szczęścia pod dostatkiem, aby troski i kłopoty odpłynęły gdzieś ukradkiem. Słońce niech Pani zawsze świeci, a na twarzy uśmiech gości. I by nigdy Pani nie brakło marzeń, wiary i miłości.
Chciałybyśmy życzyć Pani dużo zdrowia,
szczęścia,
radości,
pomyślności
i wszystkiego co najlepsze w życiu. Wszystkiego najlepszego.
Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin, dużo szczęścia, zdrowia, pomyślności i cierpliwości do naszych szalonych gadów z Sochaczewa.
Życzę Pani wszystkiego najlepszego z okazji urodzin, żeby wszystko szło po Pani myśli, żeby była Pani zdrowa i szczęśliwa i żeby Pani się bardzo łatwo uczyło inne, innych ludzi i mnie też. Wszystkiego najlepszego.
Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin, dużo zdrowia, odporności oraz radości. Życzę również, żebyśmy na akrobatyce się wszyscy Pani bardziej słuchali i żeby wszyscy, ale to wszyscy razem tworzyli super zgraną atmosferę. sto lat!
W dniu urodzin chciałabym Pani życzyć wszystkiego co najlepsze. Dużo zdrowia, jak najwięcej zdolnych, miłych i mądrych dzieci. Aby zawsze była Pani tak uśmiechnięta, jak jest teraz. Wszystkiego najlepszego!
Z okazji urodzin życzę Pani szczęścia, uśmiechu na twarzy, dużo zdrowia, pomyślności oraz spełnienia najskrytszych marzeń.
I ode mnie jeszcze na koniec dużo zdrowia, dużo radości z życia i z wszystkiego, co na co dzień robisz, satysfakcji z pracy, bo to też jest ważne i wtedy pracuje się i działa o wiele łatwiej. Właściwie nawet nie pracuje, tylko czerpie się z tego dużą radość. No i oczywiście cały czas takiej super energii, bo jeżeli ona będzie, to będziemy dalej robić w stanie tak świetne rzeczy jak teraz i tego życzę nie tylko tobie, ale także każdemu, nie tylko uczestnikowi tego filmu, ale również oglądającemu. Wszystkiego najlepszego.
Pani Małgosiu, wszystkiego najlepszego. Dużo zdrowia, szczęścia i spełnienia marzeń oraz samych najlepszych chwil w życiu. Żeby Pani nigdy się nie poddawała i zawsze była sobą.
Sto lat, sto lat, Pani Małgosiu.